E, witam wszystkich, Dawid Wrona z tej strony. Ja odpowiadam za sprzedaż i wszystko, co się dzieje po sprzedaży i ma związek z klientem. E, przy tym projekcie bardzo mocno wspierał mnie Mariusz Sękalski, który jest liderem u nas w organizacji wszystkiego, co jest związane z C R M-em, business intelligence, innowacjami. No i oczywiście za nami jest cały też zespół. E, trochę o Echo Investment. Jesteśmy największym deweloperem na polskim rynku. Siedzimy we wszystkich branżach: retail, mieszkania, biura, e, mieszkania na wynajem, z potężnym doświadczeniem, bo to już jest dwadzieścia cztery lata, ponad sto osiemdziesiąt projektów zrealizowanych, no mówiąc o milionach, prawie dwa miliony powierzchni zbudowanych projektów, więc mm, mamy spore doświadczenie w tak zwanym budownictwie, e, a dla wielu no jakby betonie i, i z tym się to kojarzy. Poproszę o następny. E, tutaj na chwilę się zatrzymam, bo to jest to, co jest naszym D N A. E, my jako Echo Investment dzisiaj przy każdym projekcie podchodzimy bardzo mocno do tak zwanego Destination Place. Destination Place dla nas to są miejsca, które łączą. Łączą w przypadku naszych projektów po pierwsze różnorodność, e, w postaci budowania mieszkań w jednym miejscu, biur, e, powierzchni komercyjnych. Dzięki te miejsca mogą żyć dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu. Dodatkowo patrząc, jak zmienia się, mm, życie nas wszystkich, jak szybko biegniemy, co dla nas jest ważne, dodajemy mnóstwo udogodnień, czy to związanych dzisiaj z elektromobilnością, czy związanych ze smart home'em, czy nawiązujemy do, e, szerokiego hasła, jakim jest Smart City. To pozwala naszym mieszkańcom po prostu jednoczyć się i budować społeczność w jednym miejscu. E, coraz częściej w ostatnim czasie słyszymy o haśle tak zwanego miasta piętnastominutowego. E, no nasza idea wpisuje się w ten, w ten standard i staramy się wszystko robić pod klienta, żeby lepiej mu się żyło, e, i żeby ta przestrzeń była zbudowana dla niego. Poproszę o następny. E, jak ja cofam się do początków, e, powstawania Aurelii, to będzie jakieś półtora, dwa lata temu, zastanawialiśmy się, co możemy zrobić, żeby zadowolić klienta, patrząc na jego zachowania, na to, kto jest dla nas klientem, a coraz częściej są to klienci młodzi, którzy, no, brutalnie mówiąc, urodzili się ze smartfonem, wszystko dzieje się w social media, wszystko się dzieje w internecie. Dla nich, e, bycie w ogóle w tym świecie jest czymś naturalnym, co, co może nie dla, dla każdego jest, e, oczywiste. I jak patrzyliśmy na nasze procesy, nie tylko sprzedażowe, ale też w całej organizacji, no zaczę-, zaczęliśmy zauważać, mm, możemy powiedzieć, braki. E, często klient był przyzwyczajony do tego, że jeżeli wysyłał zapytanie, e, chciał dowiedzieć się coś więcej na temat oferty, musiał czekać kilka godzin, e, w najgorszym przypadku nawet dzień czy dwa, na informację, czy ten produkt jest dostępny, jaka jest cena, gdzie jest on umieszczony.
E, Nasze początki no jakby sprzyjały temu, żeby stworzyć narzędzia, które pozwolą skrócić ten czas, a wręcz spowodować, że klient uzyskuje odpowiedź tu i teraz. Patrząc dzisiaj, gdzie jesteśmy i to, co dokąd sprowadził nas też COVID dziewiętnaście, no widzimy, że tamto wyzwanie dwa lata temu no, wpisało się trochę w dzisiejszą sytuację, kiedy każdy z nas pracuje zdalnie i często wizyta w biurze jest wręcz niemożliwa albo jest oddalana w czasie. Więc no nie wiedząc, co nas czeka w przyszłości, możemy powiedzieć, że równolegle staliśmy, stworzyliśmy narzędzie, które dzisiaj no, pozwala nam realizować cele biznesowe i odpowiadać na potrzeby klientów. Bo jak choćby na tym slajdzie widzimy dzisiaj, no wiele osób pracuje, choćby cała dzisiejsza ta impreza no ma charakter taki, że każdy jest z innego miejsca, być może w Warszawie, może w Polsce, może na całym świecie, ale ten dystans jest znacznie większy, kontakt bezpośredni jest utrudniony, a my próbujemy na to odpowiadać i Aurelia jest jednym z takich przypadków. Poproszę dalej. To, co wydarzyło się na przestrzeni jednego roku, to rok temu, dwa lata temu z klientami spotykaliśmy się przy makietach, takich jak choćby tu tekturowych. Dzisiaj nasze rozmowy odbywają się poprzez makiety V R-owe, poprzez rozmowy online, gdzie możemy przeprowadzić cały proces sprzedaży już bez kontaktu fizycznego. I poproszę dalej.
Dawid, czas ci ucieka, więc
Tak, tak, widzę. To, co jakby próbujemy robić, to dzisiaj odpowiadamy poprzez nasze rozwiązania, poprzez dotarcie do klienta, do pracownika, do nas samych. I to wszystko odpowiada tym potrzebom. I poproszę dalej, dwa slajdy. Tak powstała Aurelia, która dzisiaj odpowiada klientom dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. Jeżeli ktoś poszukuje mieszkania, może wejść z nią w relację i dostaje odpowiedź natychmiast. Coś, czego nigdy nie było. Dzisiaj my to dostarczamy. O więcej szczegółach powiemy później. Dziękuję bardzo.